Cześć, jak zgarnąć prawie 1000 zł od Santandera? Brzmi niezle, prawda? W dzisiejszym materiale rozkładamy na czynniki pierwsze promocje, w której do wzięcia jest dokładnie 960 zł. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi i jak to działa.
Dokładnie tyle, 960 zł. To naprawdę fajna kwota, zwłaszcza że można ją dostać za robienie, no cóż, rzeczy, które i tak robimy na co dzień ze swoim kontem. To jest właśnie maksymalna pula, jaką bank przygotował w tej ofercie.
No właśnie, skąd bank bierze na to pieniądze i po co to robi? To pytanie pewnie wielu osobom chodzi po głowie. Odpowiedź jest prosta. W ten sposób banki walczą o nowych, aktywnych klientów. A my zaraz prześwietlimy cały ten mechanizm. Krok po kroku zobaczymy, kto może skorzystać, co trzeba zrobić i gdzie mogą kryć się ewentualne haczyki.
No dobrze, to zacznijmy od absolutnych podstaw. Kto w ogóle może wziąć udział w tej akcji? Sprawdźmy wymagania. Kluczowa sprawa, trzeba być nowym klientem. A co to znaczy w języku banku? To proste. Chodzi o to, żeby nie mieć konta osobistego w Santanderze od 1 września 2023 roku. I tutaj mała, ale bardzo ważna uwaga. Jeśli ktoś ma tam na przykład kartę kredytową albo konto oszczędnościowe czy walutowe, to nic nie szkodzi. Nadal można śmiało brać udział.
Okej, wiemy już kto. Teraz przejdźmy do jak, czyli co konkretnie trzeba zrobić, żeby ta kasa wpadła na konto. Niby proste, ale jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach, więc skupmy się.
No dobrze, mamy tu cztery kroki. Po pierwsze, wniosek. Składamy go online, koniecznie przez specjalną stronę promocji. I tu uwaga, trzeba wybrać opcję 960 zł. Drugi krok, i to jest mega ważne, to finalizacja umowy. Musi być cyfrowo, albo przez apkę mObywatel, albo na selfie. Kurier czy wizyta w oddziale? Niestety, w tym wypadku odpadają i nic z premii. Krok trzeci, czwarty to już formalności. Podajemy maila, telefon i zgadzamy się na komunikację marketingową i elektroniczną.
A teraz data, którą warto sobie zapisać w kalendarzu. 19 listopada 2025. To jest ostateczny termin na dołączenie do promocji. Czasu jest niby dużo, ale wiadomo, jak to jest. Lepiej nie odkładać na ostatnią chwilę.
Okej, konto założone. I co dalej? Kasa od razu wpada? No nie do końca. To dopiero początek. Teraz zaczyna się, nazwijmy to, 12-miesięczne wyzwanie. Bo cała premia, te 960 zł, jest podzielona na 12 części. Co miesiąc trzeba będzie spełnić pewne warunki. A te warunki są naprawdę proste. Mamy dwie rzeczy do zrobienia co miesiąc. Po pierwsze, na konto musi wpłynąć minimum 1000 zł. I co fajne, to nie musi być pensja, wystarczy zrobić sobie przelew z własnego konta w innym banku. Po drugie, trzeba wydać kartą lub blikiem co najmniej 500 zł. Czyli, no cóż, po prostu płacić za codzienne zakupy.
I za spełnienie tych dwóch warunków w danym miesiącu na konto wpada 80 zł. Prosta matematyka, 80 zł razy 12 miesięcy daje nam równe 960 zł. Bank przelewa nagrodę zawsze do końca kolejnego miesiąca. Proste i przejrzyste.
Dobra, ale każda promocja ma dwie strony medalu. Premia to jedno, a co z opłatami? Bo co nam po premii, jak ją zjedzą koszty prowadzenia konta? Sprawdźmy więc, ile to wszystko kosztuje i, co ważniejsze, jak zrobić, żeby nie kosztowało absolutnie nic.
Spójrzmy na tę tabelkę. W standardowej opcji mamy 6 zł za konto i 9 zł za kartę. Ale jest prosty sposób, żeby tego uniknąć. Wystarczy wydać kartą lub blikiem 300 zł w miesiącu. I tutaj mała ciekawostka, żeby dostać premię, trzeba wydać 500 zł, więc ten warunek darmowości spełnia się niejako automatycznie. A dla osób, które nie skończyły 26 lat, sprawa jest jeszcze łatwiejsza. Konto jest za zero, a żeby karta była darmowa, wystarczy nią zapłacić raz, po prostu raz w miesiącu.
A co jeśli potrzebna jest gotówka? Tutaj warto zapamiętać jedną zasadę. Blik. Wypłaty blikiem są darmowe ze wszystkich bankomatów w Polsce. Zawsze. Jeśli chodzi o fizyczną kartę, to za darmo mamy oczywiście bankomaty Santandera. Za inne trzeba już zapłacić 3 zł od wypłaty albo wykupić sobie miesięczny pakiet za 5 zł. Więc prosta rada. Używajmy blika.
Te 960 zł to oczywiście główny magnes, ale to nie wszystko. Samo konto ma w pakiecie kilka naprawdę fajnych dodatków, o których warto wiedzieć. Zobaczmy, co jeszcze dostajemy.
1%. Co to za liczba? To nie jest oprocentowanie. To coś, co można nazwać małym, pasywnym dochodem z rachunków.
Chodzi o zwroty za rachunki. Jeśli z tego konta opłaca się rachunki za prąd, gaz, internet czy telefon, to bank zwraca 1% ich wartości. Może nie są to wielkie kwoty, ale grosz do grosza i w skali roku może się uzbierać całkiem sympatyczna sumka, a nie trzeba robić nic dodatkowego. A to, co widzimy teraz, to jest prawdziwy unikat. Serio. Santander jako jedyny bank w Polsce oferuje zupełnie darmowe i nielimitowane przelewy natychmiastowe. W innych bankach za każdy taki przelew płaci się zwykle około 5 zł. Jeśli ktoś często musi szybko przelać pieniądze, to tutaj oszczędności mogą być naprawdę spore.
Więc podsumujmy to wszystko jednym zdaniem. Jaki jest deal? Robi się co miesiąc dwie proste rzeczy. Przelew na 1000 zł i płatności na 500, a w zamian dostaje się co miesiąc 80 zł. Prosta umowa.
No i cóż, znamy już wszystkie szczegóły, wiemy, dla kogo jest ta promocja, co trzeba zrobić, ile to kosztuje, a raczej jak zrobić, żeby nie kosztowało nic i jakie są dodatkowe plusy. Pytanie, które pozostaje otwarte, brzmi, czy taka oferta, czyli comiesięczna premia za regularną aktywność, to coś, co pasuje do indywidualnego stylu zarządzania finansami. Na to pytanie już każdy musi odpowiedzieć sobie sam.